Kiedyś mówiliśmy, to najlepsi nasi przyjaciele. Nie zawiodą, nie zdradzą, a nauczą wiele. Takie wierszyki wpisywaliśmy sobie kiedyś do pamiętników, ale myślę, że trzeba nam bardzo dużo mówić o tym, jak ważną i dużą rolę książki odgrywają w naszym życiu. Książki w różnej postaci, zarówno powieści, jak i reportaże, ale również komiksy, które są nowym medium, bardzo popularnym, myślę często też niedocenianym. Poezja, którą uwielbiam. Książki nie tylko mają moc, nie tylko poszerzają nasze horyzonty, nie tylko kształtują naszą wyobraźnię, ale są również narzędziem, które pomaga leczyć, które pomaga nam uczyć się nawzajem, jak możemy funkcjonować we współczesnym świecie, jak radzić sobie z emocjami, z wyzwaniami, z problemami, z trudnymi sytuacjami. Książki czynią to w sposób bardzo delikatny, dyplomatyczny. Trzeba nam o tym mówić, trzeba pokazywać nam, że warto czytać, że dzięki książkom możemy być naprawdę nie tylko lepszymi, ale i zdrowszymi ludźmi.
Jest ogromnie ważna. Słowo ma ogromne znaczenie w kontekście zdrowia psychicznego, naszego samopoczucia. Słowo usłyszane, słowo przeczytane rezonuje w nas i powoduje różne stany, bądź pozytywne, bądź negatywne. Te negatywne powodują, że powstają schorzenia psychosomatyczne, powodują też choroby, więc wpływa również na stan fizyczny, tak można powiedzieć. Dokładnie tak, bo czasu straconego się nie cofnie. Czasu, którego nie poświęcamy swoim najbliższym, swoim dzieciom. Scrollowanie zabiera ten cenny czas na budowanie relacji, na tworzenie rozmów, na rozwiązywanie problemów dnia codziennego i tego wszystkiego, z czym borykamy się wszyscy my, nie tylko dzieci, ale też dorośli, i dlatego warto rozmawiać.
Podczas tej konferencji chcemy przedstawić naszą wizję propagowania idei biblioterapii w naszym województwie. Jak Państwo wiecie, my już od ponad dekady organizujemy konferencję biblioterapeutyczną ogólnopolską. Zaczęło się to od takiej konferencji ogólnowojewódzkiej, a już od 10 lat jest to ogólnopolska. Jesteśmy, można powiedzieć, takim jedną chyba jedyną w Polsce instytucją, która tą ideę biblioterapii propaguje tak bardzo mocno, bo szczycimy się tym, że naszym pracownikiem, nauczycielem, bibliotekarzem jest pani Justyna Jurasz, która jest jednocześnie prezesem Polskiego Towarzystwa Biblioterapeutycznego.